A więc jest, wybiła ta specyficzna godzina, ten czas. Moi kochani, 21 grudzień. Już jesteśmy w pierwszym dniu zimy i jesteśmy w nowej erze. Coś niesamowitego. Doczekaliśmy się. To jest magiczny dzień. Magiczny dzień, magiczny wieczór, magiczny czas na planowanie całego roku 2021. Ja specjalnie czekałam na to ważne wydarzenie 21 grudnia, ponieważ Jowisz i Saturn połączą się w znaku Wodnika, czyli cała ludzkość, my wszyscy robimy krok w nową erę. Więc to dopiero początek zmian, które będą zachodzić w ciągu 200 lat, aż świat zmieni się całkowicie. No moi drodzy, musimy wejść w nową erę informacji. Tak, nową erę wolności. Na bardzo głębokim poziomie nasza rzeczywistość już się zmienia i zmienia się i będzie się zmieniać. Może wszystko to, co wydawało się nam oczywiste i zrozumiałe, stanie się nawet obce, nawet niepotrzebne. Nie nastały 3 dni ciemności, <laughs> nie nastąpił koniec świata, może niektórzy są rozczarowani, ale uważajcie na pewno, o tym cały czas mówiłam i powtarzałam, o czym myślicie dzisiaj i przez najbliższe kilka dni, nawet powiedziałabym do nowego roku, ponieważ teraz wszystkie energie osiągają maksimum, energię z kosmosu. Obserwujcie swoje myśli, które przejawiają się przez waszą głowę, bo wasze pragnienia mogą się spełniać, ale pytanie brzmi, czy zdajecie sobie sprawę z tego, co one niosą? Czy macie już w sobie gotowość na zmianę tego, co nas czeka? Zapalam świecę. Tu już są wypisane moje marzenia. I niech się spełnią, niech tak się stanie, a więc tak jest. Moi kochani, od początku, jeszcze raz od początku, ponieważ wiem, że wielu z Was ma jeszcze z tym problem. Dzisiaj mamy pierwszy dzień zimy, bardzo mistyczny, najważniejszy tydzień przed nami. Przygotujmy się do tego momentu. Jeszcze macie czas. Wiem, że wiele osób medytuje, wiem, że wiele osób może nawet myśli o swojej przyszłości, a ja chcę Wam dać pewnego rodzaju narzędzie. Zaproście do swojego domu magię. Jeżeli nie zdążycie dzisiaj, 21, możecie to zrobić w każdy dzień, zwłaszcza do 25, a nawet jeżeli ktoś nie ma takiej okazji, ponieważ są święta, jesteśmy zabiegani, zwłaszcza kobiety, możecie to zrobić aż powiedziałabym do pierwszego, czy nawet drugiego, bo 3 dni po pełni, a pełnię mamy 30, czyli do 3 stycznia. Moi kochani, więc co? Najpierw się odprężamy, bo już wiemy, że wszystko jest w porządku. Nie martwimy się, wszystko będzie dobrze. I teraz pomyślimy życzenie. I dlatego poprosiłam, abyście w jakiś dzień, może świąt, albo tego po prostu czasu, kiedy jesteśmy w domach po świętach, zaprosili do swojego domu magię, bo to jest dobry czas na magiczne rytuały. Kochani, dlaczego właśnie teraz wszystko, co myślimy, kosmos zapisuje? Więc możemy podróżować wewnętrznie, możemy robić magiczne rytuały, zaklęcia. Czyńcie miejsce dla nowej energii. Celebrujcie owszem czas świąteczny, celebrujcie życie. Ale jesteśmy w takim procesie twórczym swojej przyszłości. Teraz możecie kreować swoją przyszłość. Więc zapoczątkowujemy w energii nowe wartości, nowe plany, nowe marzenia, nowe wizje. I możemy się właśnie wesprzeć energetycznie, żeby to szybciej poszło w eter, żeby to nie było takie ulotne czy stałe, to my pomagamy sobie magią i na tym mi bardzo zależało. Moi kochani, trzeba zapalić białą świecę. Tam w tle, zobaczcie, tam w tle świeci się moja biała świeca, którą zapaliłam dla oczyszczenia energii. Następnie możecie użyć Palo Santo, możecie użyć szałwie, a jeżeli nie macie, to każda gospodyni prawie ma w domu liść laurowy. Możecie okadzić energię, aczkolwiek już samo zapalenie białej świecy oczyszcza energię, ponieważ to jest energia tej świecy, świeca uniwersalna biała jest neutralną świecą. Ja tutaj, jak już na początku filmu, okadziłam Wam pomieszczenie, okadziłam, zaprosiłam magię, tą dobrą magię, pozytywną energię do rytuału. Następnie, kochani, bierzemy kartkę i długopis. Ja tak szybko, nie chcę, żeby nikt przeczytał. Kartka. Akurat wybrałam czerwony pisak, ponieważ tak mocno mi zależy, żeby się to spełniło. Czerwony długopis albo zielony długopis są do tego rytuału najbardziej odpowiedni. Więc mamy kartkę papieru, czerwony lub zielony długopis i piszemy już co? Kontrakt, naszą umowę z górą, naszą prośbę. Oczywiście w formie dokonanej spisujemy taki kontrakt z górą. I piszecie na kartce. Bierzecie kartkę i piszecie data dzisiaj, albo na przykład no dzisiaj ktoś nie ma czasu, to zrobi to 25 grudnia. Rok, piszecie miejsce i swoje imię i nazwisko, czyli ja, Reni, nazwisko, urodzona i tutaj urodzona, którego, i piszemy dalej. Zwracam się z prośbą lub proszę, proszę, proszę. Może, kochani, ktoś z Was chce, aby w Waszym życiu zamanifestował się partner, więc piszecie. Proszę o zamanifestowanie się w moim życiu partnera, miłości, najlepszej dla mnie pod każdym względem, albo partnera najlepszego dla mnie pod każdym względem. Albo może macie marzenie domu, albo może marzycie o nowej pracy. Proszę o nową, lepszą pracę, najlepszą dla mnie. I spisujecie swoje marzenia, swoje cele, swoje pragnienia. Kochani, ja dodaję do tego zawsze jeszcze świecę. Na świecy, ale to zastrzegam, żeby znowu nie było pytań. Może być, a nie musi. Ja chciałam tak mocno, naprawdę tak się przygotowałam do tego rytuału. Zapaliłam jeszcze złotą świecę, może być biała albo srebrna. I jeszcze tutaj te marzenia, oprócz tego, że na kartce napisałam na tej świecy. I zostawiam ją do spalenia. I teraz tak, odłóżmy tą świecę na bok. O, moi kochani, i trzeba to zrobić tak lekko. Powiedzieć sobie, tak, robię ten rytuał, niech tak się stanie, a więc tak jest. Zrobimy rytuał i potem o nim zapominamy. Nie kontrolujemy tego, kiedy to się stanie i czy to się stanie i czego oczekujemy. Szczęśliwej niespodzianki, że właśnie te życzenia zamanifestują się w naszym życiu. Bo bądźcie pewni, że to, co jest dla waszego najwyższego dobra, to to się spełni.
I jeszcze powiem, jak już napiszecie wszystko, to trzeba napisać na kartce z tyłu: niech to lub jeszcze coś lepszego stanie się moim udziałem. Otwieram się, otwieram się na to, bo może wszechświat, powiem Wam szczerze, ma dla Was coś jeszcze lepszego. Czyli ja sobie tutaj dopiszę, otwieram się na moje marzenia lub jeszcze na coś lepszego, piękniejszego można dodać. Nigdy nie wiecie, co jeszcze może wszechświat Wam zgotować. Może dlatego tutaj się nie trzeba i nie można zamykać z pewnymi życzeniami. Może czasami ktoś jest bardzo skromny, ktoś na przykład nie potrafi prosić, a tutaj trzeba się otworzyć również na inne możliwości. Położyłam tutaj miskę z wodą, bo bierzemy wodę. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie, że nie zrobię pożaru. I teraz możecie karteczkę na pół poskładać ją, a może jeszcze ja zrobię tutaj rulonik, żeby się łatwiej paliło. Tak. I zapalamy te marzenia. Dzisiaj zapalamy. Proszę, zobaczcie. Oczywiście ostrożnie nad miseczką z wodą patrzymy, jak płomień spala się, spalają się te nasze marzenia i myślimy, niech tak się stanie, a więc tak jest. I oczywiście ten popiół wrzucamy do tej wody. Miseczka z wodą, moi kochani. Dobrze jest spalić te nasze życzenia. Teraz właśnie je spalmy nad miseczką z wodą. Popiół możecie rozrzucić w ogródku, czy po prostu wyrzucić na świeże powietrze, jeżeli ktoś chce i ma taką możliwość, niech wrzuci do na przykład wody, bo może też do jeziora. O proszę, jak się pięknie palą, będą się stabilnie, spokojnie u mnie akurat te wszystkie życzenia, marzenia spełniać. Wszystko w odpowiednim czasie. Bardzo ładnie się spaliło, może Wam pokażę. O proszę. Mniemam, że wszystkie moje te pragnienia, marzenia będą się spalać, ponieważ rulonik wypalił się cały.
No jeszcze sprawdzę sobie. No tak, wszystko pięknie jest wypalone. Nad miseczką z wodą, proszę. I wrzucę te moje marzenia do ogródka, popiół. Pięknie, moi kochani. A więc jeszcze raz, jeszcze raz. Dobrze jest w ciągu najbliższego czasu, do 3 stycznia, zrobić taki rytuał, gdzie palicie białą świecę, oczyszczacie energię na kartce papieru czerwonym lub zielonym długopisem. W formie dokonanej spisujecie tak zwany kontrakt, umowę z górą, gdzie zwracacie się z prośbą lub prosicie o zamanifestowanie się w waszym życiu takich i takich pragnień. I piszecie jeszcze, że niech tak się stanie lub jeszcze lepiej dla mojego najwyższego dobra. Spalicie potem to i popiół wrzucicie do ogródka, na ziemię albo do jeziora, do morza. I moi drodzy, zawsze co roku robię tak zwaną mapę marzeń. Obudźcie swojego rodzaju w sobie teraz kreatywność. To jest bardzo ważne. Ja uwielbiam robić mapę marzeń. Mam już 3. Co roku je wyklejam. Akurat jak się przeprowadzałam, to teraz mam 3, bo te pozostałe akurat nie są w moim już posiadaniu. Przy tych przeprowadzkach się gdzieś zagubiły. Ale karta mówi: rysujcie, malujcie, myślcie kreatywnie. Czyli zapraszamy teraz do naszego życia marzenia. Już możemy o nich myśleć, możemy już ich wizualizować, planować cały rok 2021. I nie, ktoś może, komuś wystarczy ten rytuał, tak? A może ktoś jeszcze potrzebuje takiej wizualizacji i właśnie byłoby to bardzo dobrze, żeby zrobić taką mapę marzeń zgodnie z zasadami Feng Shui i mieć ją wyklejoną nad łóżkiem. Codziennie wstajecie, patrzycie na tą mapę marzeń i widzicie na przykład, że o, macie marzenie, dom, mam piękny dom, mam większy dom, ponieważ chcę, bo mam ochotę mieć dom albo nowe mieszkanie. I jak już tylko wstajecie, to robicie pierwszy krok i widzicie wyklejone to nowe mieszkanie. To Wam przypomina o tym celu i wszechświat to widzi i robi wszystko, żeby przyciągnąć do Was te dobre, pomocnych ludzi, okazje, sytuacje, aby Wam pomóc zrealizować Wasze marzenia. Oczywiście, kochani, musicie wiedzieć, że może na świecie być napięta właśnie sytuacja. Początek roku 2021 stworzy tą napiętą sytuację, bo mamy tam jeszcze Uran i taka energia walki, zwłaszcza sił nieczystych zła, może chcieć walczyć właśnie jeszcze, nie puścić te stare rzeczy, rządy, manipulacje. Tu musi nastąpić wielki przełom w świadomości społecznej. Ja będę o tym prosić, o to medytować, aby wszystko dla Was stało się zrozumiałe, oczywiste, abyście patrzyli na swoją wolność, wolność przede wszystkim zewnętrzną i wewnętrzną, abyście byli wolni, abyście mieli szansę na te i możliwości na te manifestacje, manifestacje siebie, manifestacje swoich pragnień, swojej natury. Tu będzie nam potrzebna niesamowita wiara, jeszcze raz wiara. Musicie być silni, mocno wierzyć, budować swoje ideały, swoje wewnętrzne scenariusze na najbliższe 20 lat, niezmiennie od tego, co inni myślą, co inni mówią. Wy macie być silni, przygotowywać się do pozytywnych zmian w swoim życiu. Tych pozytywnych. Natomiast jeżeli wy będziecie mieć jakieś problemy, to wtedy szukajcie uzdrowienia. Uzdrowicieli, uzdrawiania. Możecie skierować się do najbliższych przyjaciół, niech przyjaciele wam też pomagają, ale też możecie, wręcz nawet powinniście skorzystać z takich cudownych narzędzi uzdrawiających, jak na przykład Reiki albo różnego rodzaju inne, tak? Ale przede wszystkim zawsze z ciekawością macie otwierać się na nowe życie. Bądźcie ciekawi, bądźcie drążący. Nie poddajcie się, macie spełniać teraz swoje pragnienia i marzenia. Takich light workersów świat potrzebuje. Niech nas będzie jeszcze coraz więcej. Właśnie zdecydowanie tak, w ten sposób będą się spełniać nasze najlepsze marzenia. Pamiętajcie o wdzięczności. Dziękujcie Wszechświatowi, okazujcie tą wdzięczność, bądźcie też po prostu sobą, ponieważ wy tacy, jacy jesteście, jesteście wspaniali, nie pozwólcie się stłamsić i pamiętajcie o dwóch potężnych narzędziach, o szczęśliwych myślach i o tym, że miłość zawsze zwalcza wszystko, a zwłaszcza lęk. I tego, kochani, Wam życzę. Miłości, jeszcze raz miłości. Abyście zawsze kierowali się w życiu swoimi prawdziwymi uczuciami, bo kiedy będziecie to robić, kiedy będziecie czuć, że to jest właściwe, właśnie to, co będziecie przepuszczać przez pryzmat swoich, że tak powiem, odczuć i jak będziecie wierzyć w siebie, przede wszystkim jak będziecie wierzyć w siebie, w swoje marzenia, w swoje prowadzenie przez aniołów, Uwierzcie mi, zawsze podejmiecie właściwe decyzje. A te dobre decyzje zawsze będą pobłogosławione przez co? Przez światło, przez światłość. Światłość zawsze zapraszajcie do swojego życia, do swojego domu, do swojej rodziny. I moi kochani, wszystko będzie dobrze. Tego ja Wam życzę. Jeszcze będzie jeden filmik z życzeniami świątecznymi, więc teraz tylko powiem, trzymam kciuki, abyście robili rytuały, abyście zapraszali do swojego domu, do swojego życia magię i aby ta magia pomagała Wam w pozytywnym myśleniu. A ja pójdę teraz rozrzucić moje marzenia do ogródka, wyrzucić popiół. Przy okazji jeszcze spojrzę na niebo. No i moi kochani, do usłyszenia. Pamiętajcie, pomyślcie życzenie. Wasza Ruzi Ruxn.